Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wybuchło Powstanie Warszawskie. Największy taki zryw niepodległościowy na świecie. Żołnierze Armii Krajowej i cywile przez sześćdziesiąt trzy dni walczyli z niemieckim okupantem. sześćdziesiąt trzy dni chwały. Specjalnie w osiemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Godzina W, dzień po dniu, tylko w Polonia F M. Czyta dla was Karol Kamil Peruta. trzeciego sierpnia na Okęcie przybywa brygada Rona pod dowództwem renegata, generała S S Bronisława Kamińskiego. Na Ochocie, w Śródmieściu i na Woli nieprzyjaciel wykorzystuje ludność cywilną jako żywe tarcze, osłaniając natarcie niemieckich czołgów przed ogniem powstańców. Oddziały wroga podpalają domy i mordują ludność cywilną, głównie na Woli, Mokotowie i Ochocie. W Śródmieściu powstańcy opanowują obiekty o znaczeniu strategicznym. Dworzec pocztowy w Alejach Jerozolimskich przy Żelaznej, dom turystyczny przy placu Starynkiewicza, posterunek policji niemieckiej u zbiegu Chłodnej i Żelaznej. W Śródmieściu Południowym obsadzają znaczną część terenów Politechniki. Niemcy uderzają z mostu Poniatowskiego w stronę dworca głównego. Na Starym Mieście Polacy zdobywają Pałac Blanka, obsadzają arsenał przy ulicy Długiej oraz Pałac Mostowskich. Na rozkaz komendanta okręgu oddziału pułkownika Mieczysława Niedzielskiego, pseudonim Żywiciel, powracają na Żoliborz. Na Woli trwa silny napór nieprzyjaciela. Około godziny dwudziestej lotnictwo niemieckie dokonuje pierwszych nalotów na Wolę i na miasto. Na Mokotowie powstańcy umacniają południową część dzielnicy. Komendant obwodu Praga, podpułkownik Antoni Żurawski, pseudonim Bober, nie mając widoków na opanowanie dzielnicy, decyduje się przerwać walkę. Powstańcy powracają do konspiracji. W połowie sierpnia część z nich przedostaje się na lewy brzeg Wisły, na Sielce, Sadybę i do Puszczy Kampinoskiej. Podchorąży Józef Szczepański, Ziutek, batalionu Parasol, pisze słowa piosenki Pałacyk Michla. Cześć i chwała bohaterom. Z karty kalendarza Muzeum Powstania Warszawskiego czytał Karol Kamil Peruta dla Polonia F M.